Halo, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Forever, zapraszam was do kolejnego materiału. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najlepszych, ale przydatnych ustawieniach i nie chodzi tutaj właśnie o ustawienia grafiki, jak zwiększyć FPS i tak dalej, bo jedynie żeby zwiększyć FPS-y to co? Trzeba wymienić sobie podzespoły w kompie, jak ten oto stary dziad z brodą. Także zapraszam was do materiału, mam nadzieję, że niektóre wskazówki, niektóre rzeczy, o których wspomnę, wam się przydadzą. Możliwe, że macie tą opcję ustawioną na tak albo na nie w ustawieniach tam w grze. I przede wszystkim mam nadzieję, że wam się to przyda, ale to już chyba mówiłem, także zapraszam. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Także pierwszą rzeczą, o której chciałbym właśnie pogadać, to o ustawieniach cieni. To już powielałem wcześniej, ale dla tych, którzy jakby wchodzą może w świat tego CS-a albo weszli dopiero co niedawno, no to teraz ogólną jakość cieni możecie ustawić na niską. Kiedyś było tak, że musieliście ustawić chyba minimum wysoką albo bardzo wysoką, żeby móc dostrzec cienie z dalszych odległości. Bo tutaj w momencie, kiedy akurat ten cień się bluruje, no to kiedyś było tak, że tego cienia w ogóle nie było widać, więc mogliście nawet nie widzieć typa, który stoi powiedzmy tutaj, tego cienia nie było widać i na mapie na przykład The Nuke. Jeśli tam raszowali wam te drzwi tam pojedyncze, tam krótkie, długie, pojedyncze, podwójne, jak zwał, tak zwał, no to też tego cienia nie było widać. Albo jak dojeżdżali na przykład Aqua i chcieli podjechać tam terroryści długie drzwi, te podwójne, na bombsite B, no to wtedy tego cienia nie było widać. Teraz jak wszedł ten update jakiś czas temu, no to możecie ustawić sobie te cienie na niską, zyskacie trochę więcej FPS-ów, ponieważ cienie według mnie zjadają chyba największą ilość FPS-ów, jeśli chodzi o porównanie na przykład niska do wysokiej. No i na niskich spokojnie dacie radę śmigać sobie. Kolejna rzecz tyczy <clears throat> tylko i wyłącznie gry z randomami. Jest taka opcja, jak tymczasowo wyłącz czat głosowy w ustawieniach tutaj klawiatura, mysz i opcje komunikacji. Kiedy naciśniecie sobie właśnie ten klawisz N, no to pojawia wam się tutaj w lewym dolnym rogu jak głos wyłączony. Ponieważ nie ma czegoś najbardziej wkurzającego, kiedy jesteście na przykład w klaczu, staracie się, wiecie, jakoś tam podejść przeciwnika, nie, i tak dalej. Nagle słyszycie, jak wam teammateci, jak wam te randomy, szczególnie ruskie, pierdzielą do ucha, pierdzielą do słuchawek. Nie możecie się skupić, więc wtedy odpalacie właśnie N, wszystkich ruskich wyciszacie, mutujecie, niech spierdzielają, jesteście w stanie klaczować. Jest to bardzo użyteczna opcja.
Dla ludzi, którzy głównie, głównie grają solo queue, na matchmakingach, na premierach, nawet na faceitach, gdzie ruskich też jest mnóstwo. Kolejna rzecz, o jakiej chciałbym Wam wspomnieć, jest to ta siatka celownicza. Jest to siatka celownicza dla granatów. Ja z tego nie korzystam osobiście, ponieważ jestem, można powiedzieć, że trochę chorym człowiekiem, że uczy się tych granatów i rzucanie na CT z kilku miejsc. To jesteście w stanie wtedy dokładnie się wcelować i ustawić sobie, wiecie, line-up taki, jaki jest, jaki być powinien. Na przykład to się przydaje, kiedy musicie mieć line-up poza jakimś fragmentem tekstur, ponieważ tutaj na przykład w narożnik tej krechy jesteście w stanie się wcelować, ale na przykład jeśli musicie wcelować się w takim miejscu, że celownik musicie mieć na skrzyżowaniu powiedzmy tej linii na wysokości tej, powiedzmy tutaj, no to wtedy odpalacie sobie tą siatkę, no i ustawiacie, nie? Widzicie, że górna część, właśnie ta Y, oś Y jest pokryta właśnie z tą linią tutaj, z wierzchołkiem jakby tej linii, a oś X jest z tym, więc wtedy ustawiacie sobie taki line-up tym celownikiem i rzucacie sobie tego smoka. I to jest właśnie bardzo przydatne dla osób, które może nie są pewne, czy w dobre miejsce celują, czy nie. I w sumie tyle, więc można sobie to ustawić tak, że ustawicie sobie do błyskowych, że to wyłączacie zaczepne, wyłączacie granaty mołotowe i zapalające. To się przydaje, jeśli musicie jakieś konkretne miejsce spalić, żeby się dobrze wcelować, ale przede wszystkim właśnie granaty dymne. Można nawet sobie tutaj ustawić, wiecie, zmniejszyć trochę czas, więc odpalacie sobie celownik i pyk, od razu wam się ten celownik, ta siatka celownicza pojawia. Także tyle. Tutaj macie oczywiście tą opcję gra, siatka celownicza dla granatów i tutaj sobie wszystko ustawiacie tak, jak chcecie. Dalej mamy kolejną opcję i to się przydaje przy full auto. Mam nadzieję, że gra nie jest za głośna. Tak by the way, to w OBS-ie mi się nie ustawił dźwięk gry, także <laughs> mam nadzieję, że teraz będzie wszystko słychać spokojnie. Dodam jakąś tam muzyczkę, żeby nie było jakieś takie cimci, rimci i tak dalej. Dobra, słuchajcie, <laughs> kolejna opcja jest taka właśnie, że podczas strzelania widać, że z kałacha wylatują pestki. I to jest, już wam pokazuję dokładnie gdzie. To jest tutaj w zakładce przedmiot i to są smugi wystrzałów z pierwszej osoby. Jeśli to wyłączycie, wtedy nie widzicie, jak wam te pociski wylatują. Część ludzi to wyłączyła, ponieważ dostałem takie argumenty, że trochę mają więcej FPS-ów, że te full auto w CS2 i tak jest takie, wiecie, z dupy, że te pociski, które wylatują z tego kałacha, że one nie pasują do tego, jak to full auto leci, że tak jakby nie są, że się nie pokrywają, o, w ten sposób. Natomiast jak wyszedł update, który pokazuje, gdzie te pociski lecą i widać w tych dziurach po kuli takie ten błysk jakby po tych pociskach, nie te jakby te rozbryzgujące się łuski. No i widać, że to teraz się jakby to pokrywa, znaczy jakby, no po prostu się pokrywa i tam, gdzie leci pocisk wystrzelony z kałacha, tam pozostaje akurat dziura, więc to full auto pokrywa się z tym, w sensie jak lecą pociski, tam są też te kule, dziury po kulach, Boże święty. Więc to polecam wam ustawić, ponieważ czasami jest tak, że na przykład ja nie patrzę, jak leci celownik, tylko po prostu zwracam uwagę przy strzelaniu full auto, w którym, jak lecą te pociski, jak lecą te właśnie smugi, te w cudzysłów błyski tych kul przy wystrzale z kałacha i dzięki temu jestem w stanie no, lepiej kontrolować full auto z kałacha niż z opcją tą wyłączoną. Drugi tip jest bardzo prosty. Zdejmij tłumik z M4A1S. Macie to, powinniście mieć to wyłączone. Dlaczego? Ponieważ często były takie sytuacje, gdzie strzelacie się z typem i nagle, jeśli mieliście tą opcję włączoną, strzał alternatywny, czyli prawy przycisk myszy, podczas strzelania czasami było tak, że ten tłumik się zdejmowało, nie? I była ta animacja i kiedy ta animacja się rozpoczęła, to zaczęliście zdejmować ten tłumik i w tym samym momencie typ wam wychodził. Natomiast teraz już ta MK jest dosłownie beznadziejna bez tego tłumika. To nie było powiedzmy to, co było tam kiedyś w Global Offensive, że bez tłumika w miarę tam coś z tej MK siada, więc tą opcję powinniście mieć, moi drodzy, wyłączoną. Tak samo kolejny tip, macie opóźnij wyłączenie celownika, a raczej to automatyczny powrót do celowania lunetą z karabinu snajperskiego po wystrzale. Opcja ta, jeśli macie ją włączoną, kiedy wystrzelicie, automatycznie wam zoomuje scope'a. Natomiast kiedy macie ją wyłączoną, musicie jakby na nowo tego scope'a sobie odpalić. I to jest tylko taka zmiana. Głównie chodzi o to właśnie, że podczas takich właśnie wystrzałów najlepiej właśnie, jeśli tą opcję macie wyłączoną. Zdarza się, kiedy powiedzmy stoicie w ten sposób, jesteście w stanie jakby zrepozycjonować się, jesteście szybcy, natomiast kiedy macie odpalonego tego skopa i wam powiedzmy po wystrzale skop wam się odpali, a na przykład chcecie uciec, no to musicie z powrotem albo zmienić sobie właśnie z tego skopa na trójkę, czyli na kosę. Ewentualnie w najgorszym wypadku musicie nacisnąć jeszcze dwa razy prawy przycisk myszy, żeby odskopować i powiedzmy zmienić sobie pozycję przy pikowaniu z AWP. Do takiego agresywnego grania AWP i to każdy AWP wam powie, albo każdy gracz, każdy widz, który tutaj jest, który tutaj ogląda ten materiał, napisze komentarz, że jeśli gracie agresywnie z AWP, Ta opcja powinna być wyłączona, żebyście nie musieli automatycznie skopować AWP po oddaniu strzału, więc to jest po prostu must have dla tych, którzy grają broniami ze scope'em. Nie tylko z AWP, ale też i ze scouta. Do kolejnego jakby tipu potrzebne mi są dwa smoki. Smoke lewo i smoke na lurka. Są to takie smoki, dzięki którym możecie sobie przejść powiedzmy tą linią. I uwierzcie mi, te smoki są głupie, ale niestety, niestety nawet na 3KL to działa. Nie mam pojęcia, dlaczego ludzie nie rozwijają tych smoków, ale dobra, mniejsza z tym. I teraz jest taka opcja. Kamerka nie zasłania, nie zasłania. Nacisnę N. Zobaczcie, że, przepraszam, że radar się trochę przyzoomował, więc powiedzmy, że gdyby nie było tego zooma, załóżmy, że tutaj są te smoki, nie? Jeszcze doleci mi tylko tutaj ten lurk. I kiedy po prostu, czekajcie, nie mam zooma, ten radar jest strasznie oddalony. Natomiast kiedy mam zoom, jestem w stanie dostrzec, czy ja na przykład przechodzę sobie tutaj, powiedzmy na default, żeby załatwić gościa, który powiedzmy tutaj stoi. Ewentualnie poczekać, aż te smoki zejdą, żeby zobaczyć, czy ktoś jest powiedzmy na jailu. I tutaj uwierzcie mi, że tyle fragów zrobiłem tutaj, tyle fragów natrzaskałem, że to się w dupie nie mieści. I właśnie to, gdzie ten radar zoomujecie, a to jest właśnie ten klawisz, czekajcie, bo tutaj wchodzimy właśnie w grę, mamy radar i tutaj jest alternatywne powiększenie mapy na radarze. Klikacie w to i wam automatycznie przechodzi na tą opcję. Ja to sobie z powrotem zbindowałem właśnie jako N zamiast tamtego przycisku do muta, więc po przyciśnięciu właśnie N jestem w stanie sobie zoomować radar. I to zoomowanie radaru przydaje się tylko i wyłącznie wtedy, kiedy chcecie na przykład przebijać smoki, żebyście wiedzieli, w której części mapy jesteście, czy jesteście dosłownie w tym, powiedzmy, rogu, w tym zakamarku, w którym chcecie być po przebiciu, powiedzmy, takiego smoka, albo w sytuacji, kiedy chcecie się w jakimś konkretnym miejscu schować w tym smoku, gdzie przeciwnik może was się po prostu nie spodziewać. I tyle. Kolejna opcja, moi drodzy, to jest zawsze pokazuj ekwipunek. Musicie to mieć odpalone jako tak. Czasami w jakimś ferworze walki, kiedy na przykład raszujecie, macie okazję do podniesienia czyjejś broni i wy o tym powiedzmy nie wiecie i raszujecie powiedzmy sobie z Glockiem. Kiedy macie tą opcję wyłączoną, zobaczcie, że mój ekwipunek znikł totalnie. Nie widać, więc jeśli ktoś mi nie powie albo przypadkiem jakoś nie zmienię broni, nie zmienię powiedzmy na nóż, nie jestem w stanie zobaczyć, czy mam jakąś inną broń. Czy mam nawet właśnie też jakieś granaty. Teraz chyba granaty wydaje mi się, że zostają. Tak. Granaty zostają, ale to nie tyczy się broni, więc jeśli nikt wam, jeśli tej opcji nie macie włączonej, to nikt, może jeśli gracie z randomami, nikt nie będzie wam w stanie powiedzieć, że macie kałacha, albo nie będzie chciał im się po prostu ruszyć dupy, żeby wam to, żeby taką informację wam dać. Kiedy macie odpaloną kiedy macie tą opcję odpaloną na tak, że zawsze widzicie wasz ekwipunek, no to ten kałach będzie wam się wyświetlał cały czas, więc wtedy macie podgląd, jakie bronie macie, czy macie główną broń, czy nie i tak dalej. Były takie sytuacje na przykład, że ktoś ma tą opcję wyłączoną i mówię, no przecież podniosłeś powiedzmy tam kałacha tam z jakimś widzem gra, mówię, masz kałacha od połowy rundy, podniosłeś przecież tam po poziomku X. Mówię, ja nie widziałem tego, mówię, pytam się, masz tą opcję wyłączoną? Zobacz. Mówię, no tak, miał wyłączoną. I on mówi, kurde, ty, to ja w szoku w ogóle. No i to jest taka opcja bardzo, bardzo przydatna. Także odpalcie sobie ją na tak. Kolejna opcja, moi drodzy, również jest w przedmiotach i... Aha, mam was. Jednak jest w drużynie. Pokaż identyfikatory członków drużyny przez ścianę i chodzi właśnie nie te znaczniki, znaczniki pseudonimy zdrowie, tylko głównie znaczniki przez pseudonimy zdrowie i wyposażenie. Dlaczego? Ponieważ zobaczcie, ten bot, któremu tutaj rzuciłem granaty, widzimy, jakie granaty on tak naprawdę ma. O, na tym czarnym tle mniej więcej widzicie, o co chodzi, chociaż o, w ten sposób. Rzuciłem mu nade'a, flasha i smoke'a. I ta opcja pozwala mi stwierdzić, powiedzmy, jeśli jestem tam na rotacji, czy coś tego typu, że chcę tam, żeby na przykład mi zafleszował, to zamiast się, wiecie, pytać każdego, słuchaj, kto ma flesza? On się nie odzywa, ten mówi, że nie, nie ma, ten nie wiem, nie wiem, nie mam, nie wiem, mam flesza, nie mam flesza, nie mam pojęcia. To wtedy ta opcja pozwala wam zerknąć przez ścianę, jaki ekwipunek mają wasi teammateci i czy na przykład, jeśli chcecie jakąś akcję tam zrobić, że na przykład chcecie wyjść powiedzmy na bombsite przez smoke'a, no to widzicie, czy gościu ma flesza, czy nie. Jeśli tego flesza ma, prosicie, żeby tego flesza rzucił, bo macie jakiś pomysł na grę, a nie, że smoke jest rozwalony na BS-ie. Zanim wy ogarniecie tam komunikacyjnie, czy ktoś ma flesza, jeśli tak, to czy go rzuci, jak daleko jest od waszej pozycji i tak dalej, i tak dalej, to ten smoke już dawno zejdzie i wasz plan pójdzie w pizdu, że tak mówiąc krótko. Natomiast kiedy macie tą opcję odpaloną, wtedy widzicie, co, kto i jak ma, jakie ma granaty, jakie ma wyposażenie i wtedy możecie sobie jakieś tam place'y razem kreować. I chyba, moi drodzy, ostatnia opcja jest to tutaj przy waszym wyniku, przy czasie rundy i tak dalej. Teraz ustawiłem sobie tą drugą opcję, z której nie powinniście korzystać. Dlaczego? Ponieważ tutaj widzicie, że jest powiedzmy tam 5 na 5. Nie? Jest 5 na 5. Nie wiecie tak naprawdę, kto żyje, kto nie i przede wszystkim ile mają oni HP. Co prawda tutaj widać wszystko, nie? Tam z daleka mniej więcej widać te 100%, ale kiedy odpalicie sobie tą dużą liczbę graczy na nie, Wtedy wam wszystko się tutaj, wiecie, rozmywa. Możecie oczywiście też sobie ustawić tutaj, czy tam są te tam awatary i tak dalej. Możecie też sobie te awatary wszystkie ustawić, żeby nie było tam żadnych animacji, żeby te awatary pokazywały się właśnie w ten sposób, żeby nie pokazywać awatarów graczy, bo czasami ludzie mają, wiecie, jakieś takie dziwne, dziwne awatary, takie może niezgodne właśnie ze Steamem i tak dalej. Jeśli chcecie, można to ustawić tak, jak jest tutaj, że widzicie wszystkie w kolorze, tak powiedzmy, znaczy w awatarach botów, kolory i tak dalej, żeby widzieć, kto jest niebieski, kto jest zielony i tak dalej, ale przede wszystkim, żeby widzieć, ile mają na przykład HP. Widzicie, że pomarańczowego strzeliłem 4 razy, 3 razy i trochę HP mu zeszło, więc wtedy ewentualnie możecie, widzicie na przykład, kto ma mało, żeby na przykład mu rzucić AWP, a on powiedzmy rzuci wam kałacha czy MK, tak coś tego typu. Wtedy też możecie na przykład ogarnąć, że jeśli chcecie jakiegoś place'a zrobić i widzicie, że wasz ziomek ma mało HP, no to olewacie to, staracie się to zrobić powiedzmy w kolejnej rundzie, no bo nie ma za bardzo HP, nie ma za bardzo punktów życia, żeby cokolwiek zrobić. Jeśli też widzicie, że podchodzicie z ziomkiem, który ma mało, no to możecie powiedzieć, że dobra, masz 0, idź pierwszy, nie tam daj info, gdzie jest przeciwnik i tym podobne. Więc to, ile na przykład HP mają wasi teammateci, też wam daje informację taką, żebyście wiedzieli, jak macie zagrać, na co możecie sobie pozwolić, a jaki powiedzmy, jaka w cudzysłów może powiedzieć taktyka na jakiś tam retake albo na jakiś clutch, cokolwiek, czy wyjdzie, czy nie, czy to jest opłacalne i tak dalej. Także tą opcję ustawcie sobie właśnie, żebyście mieli właśnie tak rozłożoną tą całą piątkę, żeby było widać HP i tak dalej. Czy awatary ruchome, czy animacje na awatarach, to już wasza ogólna preferencja, jak kto woli. Także to tyle, jeśli chodzi właśnie o te takie najlepsze ustawienia, według mnie takie gameplayowe, które no, mogą wam pomóc, mogą wam się przydać, mogą wam uratować dupę w niektórych sytuacjach i cóż, i tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, przede wszystkim przydał. Dajcie znać, czy była tutaj jakaś taka opcja, z której nie korzystaliście, albo której nie widzieliście, albo z której po prostu, albo korzystacie od początku i wam się gra zajebiście, że to jest jakiś game changer i tym podobne. Z mojej strony tyle, pozdrawiam, trzymajcie się i elo, pozostańcie jak zwykle forever young.